No, już się nagrywa. Pozwólcie, że ja będę mówił. No to mamy tutaj dla porównania dwie chusteczki. Ta z lewej to jest po polska, biało-czerwona chusteczka, a ta z zielonej to jest brytyjska, bo jak wiemy, Brytania jest na zielono. No i czym się one różnią? Poza tym, że jak sami Państwo widzicie, brytyjskie chusteczki są szersze o jakiś milimetr czy dwa. Różnią się one jeszcze w dotyku. Nie mogę tego pokazać na filmie, może musicie mi uwierzyć na słowo, ale o ile polskie chusteczki są gładziutkie i bardzo, bardzo miękkie, tak brytyjskie są one szorstkie i twardsze. Przypom- bardziej przypominają kartkę papieru niż chusteczkę. No i tak się prezentuje różnica kulturowa między Polską a Brytanią w chusteczkach.
Nie. A jeszcze wyjąć?
Oj, a czym się jeszcze różnią?
Grubo. Grubo.
Może inaczej są składane.
Składane.
A widać na pierwszy rzut oka. Widzicie?
O. Faktycznie, zupełnie na odwrót.
Oraz a jak?
Tworzy to trochę jakby swastykę. Hmm. A co do grubości, przyjrzyjmy się, tak żeby to było dobrze widać. Faktycznie, brytyjskie również zdają się być grubsze tak o całą jedną warstwę.
A właśnie ile mają warstw?
No to ktoś musi mi pomóc, rozerwijmy je. Najpierw
Polska.
tak, polska i brytyjska.
Polska ma trzy warstwy.